Pozwoliłem sobie rozebrać tego Team Dragona S L dwa F D osiemset trzydzieści pięć i. Łożysk ma tyle, ile tu jest napisane. Moim zdaniem powinien mieć jedno łożysko więcej, dlatego że ma tak, z tej strony łożysko na przekładni, z tej strony łożysko, to są dwa. Dwa w rączce, w pokrętle korby, znaczy się w rączce tutaj, to są cztery. Na pinionie jedno e, kulkowe to jest pięć, e, łożysko tutaj rolkowe, czyli to plus jeden. E, w rolce kabłąka łożysko to jest sześć i w szpuli łożysko wewnątrz to jest siedem. siedem łożysk. Ale moim zdaniem powinno być łożysko tutaj na kole posuwu szpuli. Tam, gdzie ten mechanizm mimośrodowy działa, koło e, obraca się i napędza szpulę góra-dół. To mniej więcej tak w tym rejonie występuje to łożysko tutaj. Nie łożysko, tylko koło zębate znaczy się. I ono nie jest łożyskowane. Nie ma tulejki, nie ma łożyska. Jeśli ten materiał rzeczywiście z tym dodatkiem tytanu jest na tyle twardy, bo tak jak tutaj ruszam korpusem, to on się nie chce ugiąć w ogóle. Tutaj na stopce nie pracuje, to jest dość sztywny, bardzo sztywny. To być może ten dodatek tytanu powoduje to, że nie zdecydowali się tam załadować tego łożyska do koła posuwu szpuli. Moim zdaniem to błąd, bo zawsze warto coś takiego zrobić z tego względu, że to przedłuża czas pracy kołowrotka. Te kołowrotki, które nie mają tego koła łożyskowanego, szybko padają. trzy cztery lata intensywnego łowienia i, i kołowrotek trzeba regenerować. Natomiast jak jest łożysko, no to wtedy jest kwestia zupełnie inna. Tam się nie tworzą luzy, przekładnia pracuje dużo płynniej, nie tworzą się e, różne dziwne stuki na szpuli w czasie prowadzenia, czyli szpula nie lata góra-dół e, podczas, prawda, nawijania. Nie ma tego luzu tak zwanego w pionie na szpuli, więc to jest dobre rozwiązanie.
W dajwach niektórych tak właśnie jest zrobione, że koło posuwu szpuli jest na łożysku i to fajnie e, działa. Natomiast jeśli chodzi o dajwy, no to nieszczęście jest takie, że większość dajw tych tańszych, a nawet niektóre droższe, tutaj mają tulejki tylko. Nie mają e, łożyska tak jak Ryobi, znaczy jak ten Dragon, bo tu jest łożysko kulkowe, jest tak zrobione, że ono centralnie jest wprowadzone w rolkę, nie przesunie się ani w prawo, ani w lewo, więc w zupełności wystarcza jedno łożysko. Nie potrzeba montażu dwóch, tym bardziej, że dwa na pewno by się raczej nie zmieściły, z tego względu, że tam na drugie łożysko po prostu nie ma miejsca, jest taki kołnierz na osi e, łożyska i, i tego drugiego się tam nie wstawi, chyba żeby próbował wstawić dwa łożyska o, o grubości dwóch milimetrów. To może by weszły. No i co jeszcze, e, jeśli chodzi o tego Dragona? Poza tym same plusy. Same plusy. Nie ma tutaj żadnych minusów. W środku był nasmarowany. Możecie sobie wyobrazić, że nie było w środku sucho. I tutaj jak jest oś szpuli mocowana do ślizgacza w tym miejscu, śruba, która mocuje oś szpuli i ślizgacz, była na klej do gwintów przykręcona, czyli fuszery nie było. Tak samo tutaj o, ta śruba, która trzyma e, rolkę kabłąka, też jest na klej do gwintów. No, fuszerki w fabryce nie odstawili. Przynajmniej ten model jest naprawdę dobrze zrobiony, dobrze spasowany. Nic mu zarzucić nie można. Cena jest, <laughs> no można powiedzieć, że porażająco niska, więc jak układa plecionkę, sami widzicie, to nie jest perfekcyjny nawój, ale to wiadomo, nie jest kołowrotek e, ślimakowy, nie ma ślimakowego posuwu szpuli, tylko mimośrodowy, więc zawsze tam jakieś niedoskonałości będą. Ja mam wersję dwie tego Team Dragona, ale w wersji full metal, czyli full duraluminium i obydwie, obydwa modele rzucają plecionkami, przynętami, plecionki się nie plączą, nie miałem splątań, także wszystko jest ok. Myślę, że ten model będzie robił to samo. Także jutro będą testy na wodzie. Zobaczymy, jak się będzie sprawował.